Gdzie? Where? Where did you put the luggage?
Hi, pomiędzy nogami, patrz.
Where?
Смотри, это, это вот так ставится, вот.
O!
И вот так вот просто вот едешь.
Kurwa.
Something like this?
Dawaj, dawaj.
Go, go, go! Faster, faster!
<laughs> Dawaj go, dawaj tego niuńka.
Okej, okej. Ale mamy jeszcze plecaki.
Dawaj niuńka, dobra, trudno, ja mam plecak z kamerką, jakoś dam radę. <laughs> Jakoś sobie poradzimy.
Ała!
<laughs> Dawaj tego niuńka, bierzemy i chuj.
Ostrożnie, you from Russia?
Uh, no, I am, uh, I'm local, I born here.
Wait, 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 I will just...
My mama...
Ah, you speak Russian, Russian.
По-русски тоже, да.
По-русски, а, мы, мы тоже говорим по-русски немножко.
У меня мама русская, ну, будут.
<laughs> A, dobra, tak.
Nie no, to już kurwa się wyjebiemy.
Ej, dobra, to jest dojebany moment. Ej, ta walizka, ona nie stoi mi, ona spada.
Nie stoi, trzeba ją trzymać, stary.
Да, да, нормально, нормально, спокойно, да, да.
Normalna? No, no, все normalno.
Ja pierd... Ej, on jest najebany i od niego jebie alkoholem. Od niego, od niego kurwi alkoholem.
Все normalno. Все normalno.
Ja pierdolę.
How are you? Ej, bo nie widać.
Ej, od niego kurwi alkoholem.
Все normalno.
Что делаешь?
Ja muszę to nagrać, kurwa.
Nie, no to jest jakiś... Weź mi oznacz, oznacz mnie, człowieku, koniecznie mi oznacz. Ej, od niego kurwi alkoholem normalnie na rowerze będzie sobie...
Na rowerze. Ledwo co trzymamy walizeczki, ale, ale все normalne. Tu pan najebany, ale все normalne.
Ciut, ciut buchał, nie?
Pobuchają. Proszę, proszę. Ej, mi ta walizka spadnie, ja mam tu większą dużo.
Ej, ja ciekawe, ile on za to będzie chciał, pytanie.
O kurwa. Dobra, chuj, moment.
Hello, how are you?
Hello, how are you? <laughs> Wini? Wini? Chudy wini?
Kurwa, ja pierdolę.
Ej, dobra, podoba mi się ta historia.
Dobra, dobra, warto było, warto było.
Podoba, podoba mi się. Dobra, tylko ja nie wiem, on, on dwa kilometry będzie zapierdalał na tym ponad.
Oznaczyć cię? Tak. No.
Nie no, co my odjebaliśmy teraz? Dałem, dałem, kurwa, teraz pomysł na nie, mocny gość. Dla niego jest okej, on zapopedałuje, nie? On jeszcze na zdrowie mu to wyjdzie. Oczywiście, że...
Man, is it the problem if I smoke cigarette?
Yes, normal.
Normal.
Normal, normal, все normalno tutaj, tutaj все normalno.
Normal, oczywiście, że normal, kurwa, pewnie, że normal, a co? Co nie normal jak normal?
Ej, o, elektryczne to jest, słyszysz?
Hello!
To jest elektryczne.
Możliwe.
Tak.
Это гибрид. Электричество.
Что?
Ну, half manual, half electric.
I on ma trzy, on ma czerwony nos, ja nie wiem, czy on nie jest taki...
A, help electric, jest, jest, jest.
Widzowie, zwróćcie uwagę na jego prawą dziurkę w nosie. Ma krew w nosie. Nie wiem, czy on nie jest od czegoś.
Trudno, no.
Ej, my na ulicy pod zakaz zapierdalamy w ogóle, ciekawostka.
A tu ludzie z bagażami na pieszo, <laughs> ale beka z nich. Ej, mi ta walizka non stop spada, stary. <laughs> Jak mi wypadnie waliza?
Nie, no właśnie mi też wypada. Ale normalnie.
Przypalisz mi? Bo ja nie mogę ten. Ja albo...
Czekaj, bo ja nie mam jak. Ja muszę...
Ja też nie mam jak.
Chwilę.
Zasłoń, zasłoń mnie. To nie odpalę tak, musisz... Zasłoń mi wiatr.
Weź bardziej tak.
Czekaj, bo on manewr robi, on robi manewr.
Man, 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 little break, I can't smoke cigarette. Little break.
Czekaj, na, na cygaretę przerwę robi?
Okay, go.
Dobra.
<laughs>
Ej, mówimy, żeby zapierdalał?
Nie, normalnie idziemy, chillujemy sobie.
Dobra. Oj, mamy problem.
A to co?
A little problem here.
<laughs>
Раньше было по-другому.
Ransza była pod drogą.
Czekaj, co? On próbuje słupa przesunąć, co za głupek.
Что за хуйня, блядь?
Co za chujnia?
Ej, dobra, kocham człowieku ten kraj jest.
Ja, блядь, блядь.
Hit jebany. Ja pierdolę.
Rano było otwarte, powiedział.
On skrót znał.
O, chodnikiem, chodnikiem, chodnikiem.
Tylko no nie wiem, że na...
Наебал.
Ej, on serio jest najebany. Jebie od niego wodą na, na kilometr.
Tak, tak. Jest najeba.
Ja nie wiem, czy on...
Нет, я шлагбаум наебал.
A, пиздец.
No da, da. Ej, dobra, on jest najebany, wydaje mi się też podćpany leciutko, no ale trudno, no.
Już z cygaretą.
Jest git, nie?
Skit, jebnę, jebnę kawkę i będzie git.
Ja pierdolę. <laughs> Niech on napędza ten, ten rowór. Fajnie, podoba się dla mnie.
Oho, ale imigranci też tutaj są.
Fajnie tu zaczynamy podróż.
Dobrze się zaczęła Estonia.
Fajnie, no. Oni, patrz, z, z walizkami zapierdają na chodniku.
Ale kurwa plebs. Ej, szkoda, że nie zapytaliśmy, ile to będzie kosztować.
Właśnie, to może być problem leciutko. On myśli, że turyści z Finlandii i... Ej, te dziewczyny już takie bardziej będą ruskie. No, to będą ruskie już.
Tak, tak, tak. O, i chodnikiem. <laughs> Tutaj prawo nas to nie obowiązuje.
Tak. I z drogi na chodnik, pewnie, że tak.
Tak. I od boku do boku jedziemy.
Ej, nie, serio, jebie alkohol, nie wiem, czy on nie ma wody tu gdzieś rozlanej.
To ode mnie jebie.
<laughs> Nie, od niego, serio. Ej, zajebiście. I szybciej będziemy może, bo skrót.
Tak, i, on, i jak ja patrzyłem tak na taksu...
Daj mi buszka, buszka.
O, ty kurwa. Poznako... Yy, posmakował?
Tutaj coś trzeba, posmakował.
Coś mi się wydaje, że przełożymy ten jutrzejszy najebkę na dzisiaj. To tak mi się...
Oj, bardzo, no, bardzo możliwe.
<laughs> Bardzo możliwe jest.
To nawet na deszcz jest odporny.
A, i bo jak ja zamawiam Bolta, to Bolt tam nie dojeżdża do tej naszej ulicy, bo to jest Old Town, tak jak w Polsce.
No, no właśnie. Ej, zobacz, prawie przepierdolili. Prawie się w auto wpierdolił.
Stop, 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 stop! <laughs>
Ej, prawie się w auto wjebaliśmy, bo on kurwa skręcił z ulicy na, na pasy nagle.
Na, na, na pasy, no.
No nie ma problem, no problem.
Все normalno.
I sobie jedziemy. Bo w ogóle nie pedałuje praktycznie. Tam ledwo co. O, żebyśmy zjechali do tyłu teraz.
Fajnie, kur. Hamulce ma spokojnie.
Dużo ludzi po rosyjsku rozmawia, wiesz?
No, bo to jest taka już... Dużo ruskich tu jest, pisali. Ciekaw jestem, on od razu zawyżoną cenę na pewno, no więc trzeba będzie troszeczkę chyba... Wiesz, ponegocjować. Hello.
Ja wiesz co? What? Nie? Oni, ona po estońsku, a po angielsku. I się dogadali.
<laughs> Przy dwóch promilach ciężko się pedałuje. Ciekawe, ile by mu wyszło na liczniku.
Nie wiem.
Podwyższę kamerkę trochę.
No bo źle, źle, to, źle coś kamerujesz, wiesz? Bo cały czas jego plecy, wiesz? Tu ładne widoki, o, architektura. Takiego obciążenia to dawno nie miał chłop. <laughs> dwadzieścia kilogramów walizka, dwadzieścia kilogramów walizka i dwóch po sto kilo. Ty, on to, on kurwa dwieście pięćdziesiąt, dwieście, no dwieście pięćdziesiąt kilo wiezie tutaj.
No, no.
<laughs> Żywej masy.
A tu? Smaży się?
Ej. Hello.
Ja, my już na Stare Miasto wchodzimy, zobacz. Zjeżdżamy.
Nie no. Mi się wydaje, że on jeszcze...
Oj, dziura, dziura będzie. O, leciutko zatrzęsło.
Uff. Najlepsze, że jestem tak ściśnięty, że nie mogę nawet telefonu wyjąć, żeby zobaczyć, gdzie my jedziemy. Sigma, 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 Sigma!
O, jest Sigma, no.
Sigma, Sigma Beauty and Hair. Truman, kto jest kurwa?
Trum. Gdzie jest W G teraz?
<laughs> Sigma Truman. O. Zwrócić na beki na deskę.
Weź mi przy... O, już jest przecież. Nie, nie, nie. Nie, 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 zrzucaj może.
Trochę jest mniejsze.
Będzie problem. Ty, ale dobra, tu już jest, wygląda jak taki old town powoli, zobacz.
Ty no, trochę, trochę zapierdalamy.
Ale tu już widzę tak nawet po ludziach sparzone mordy wszyscy mają alkoholem.
O. <laughs> Tak.
No, to jest...
Pas, pasuje się w tłum. <laughs>
No.
Uh, if you want alcohol, here is a good price.
Alcohol, no, no, we already drunk on the, on the boat, you know. Right now we are going to our, our apartment.
Ty, no chyba, że na szocika się zatrzymamy i...
Nie, nie, już później się napijemy.
I co my robimy? My przejeżdżamy przez tory.
Ej, no, przez tory, przez środek.
Ej, dobra, odpierdala teraz na środku...
To jest maniana, maniana odpierdalana.
<laughs> Na środku ulicy.
Zobacz, i chuj, i na, i na ulicę.
I czekaj, chyba...
<laughs> I on ma w dupie wszystko, stary.
Z...
Zobacz, za nami samochody je, je, jadą.
Ja pierdolę, dobra, to jest hit.
<laughs>
Se zapierdalamy. To mi się podoba, człowiek.
Wa warto było, warto było.
Se wjechał człowieku przez tory na ulicę i pierdolił się przed autem.
O, bol, ile boltów zobacz. Hulajno, zajebiście, zajebiście.
No widzę, widzę, widzę.
Wanalin, to tutaj. To jest główny
Kubica, człowieku, trochę. Patrz, jak on
First time in Estonia, first time in Tallinn, man. We are from Poland.
Ej, już mam ochotę. Dzisiaj mam ochotę się najebać, serio.
Aha. Ale no i tak odpoczniemy trochę, wyłączymy i odpoczniemy, co?
O, obojętnie, ja tam nie jestem zmęczony, ale możemy sobie drzemkę.
Ja bym drzemkę i tak. Krowa tam wisi.
Ty, ciekawe jakie ceny będą, będą małe mi się wydaje.
<coughs> Ja nawet nie wiem, jaka to waluta jest. A, euro, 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 euro. The currency here is euro, euro, yes?
Patrz, kebab za trzy euro był, kebab był za trzy euro.
Euro here. The currency, cash, euro, yes?
Ah, yes, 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 yes.
Ej, kebab był za trzy euro.
Yes, euro, okay, okay. O kurwa.
Kebab był za trzy euro.
Look, we have weed here.
Weed? It is legal?
But T, T H C? Or...
Yeah, C B D, C B D.
O.
C B D, ale zobacz. Ojej, a lot of weed.
Mefedron here?
Cocaine, cocaine.
A jak się po nosie podrapał.
Cocaine or not? What?
This y, vlog.
We, we, we vlogging, yes. Naćpany jest, jak skurwysyn.
No, tak, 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 widzę.
Za, za, o, piszę coś na telefonie teraz.
No, I can show you like Telegram groups we have, and then
A.
A, okej.
like uh,
Okay, I can, I can get Telegram group, yes, yes, of course.
<laughs> To nie, no dobra, <laughs> grupę daję do dragu.
no, this
Wait.
look like here is the group.
I, how can I join?
You know, there is like weed, everything.
Ah, Alpha, weed, yeah. Okay, if we go out, I...
Jest, jest, jest.
Yeah. But then, right now we're going to apartment, King, Kinga One.
Yes.
O wszystko, amfetamina, kokaina, wszystko tam było. Wszystko pokazał.
O jebane.
Nie wierzę, kurwa, co za świra.
Ej, ja, czyli faktycznie ten czerwony nos to nie jest przypadek.
Nie, nie, no, to pan jest amfą. Widzę od razu. Czuję, czuję zapach ryby takiej.
Ale czucia, on jest naćpany, nachlany.
Jak się uśmiecha do każdego. <coughs>
So almost in your place.
What?
Straight to the end, and there will be your place.
Okej.
Oh, very nice, very nice, very nice. So we are living in Old Town, yes?
In the center of Old Town.
In the center of Old Town, yes, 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 yes.
Okej.
Very nice, very nice. O, ciufcia.
Ej, to już jest ładnie.
Ciufcia. <laughs> Zobacz, ciufcia. Czemu nie nagrywasz?
Widzę właśnie.
Ja widzę, że ty widzisz.
Bo zobacz, że ciężko, zobacz, że ciężko wiesz.
A, a, bo już coś tak skręcił to.
Tak. Tu Rusy na wakacje jeżdżą, mi się wydaje, w sensie na jakiś urlop. Ej, bardzo dużo widać już mordy takie ruskie.
Hello.
Ta, ta.
I och, brzydcy ludzie już.
Ale ej, nie mów, nie mów, nie mów ruskie mordy, bo oni rozumieją to.
A.
Musimy tu uważać, bo oni dużo polskiego rozumieją.
A bez kitu, bo przecież zapomniałem, co to jest Rus.
Tutaj trzeba uważać.
Tardi, perché adesso lavoro.
Hello.
O. Ej, no ciężko, no coś, coś tu chodzi, coś tu chodzi.
We, we have nice girls here.
I, I know!
Nice girls, yeah, I see. Oh my God, Mamacita. Mamacita. Uh, we, we have to go to the A T M to withdraw money for you.
Yes, yes, yes.
Yes, yes, yes. O, ale ej, gościu był podobny do mnie trochę, widziałeś?
Gościu wygląda, jakby miał mi zapierdolić tą kamerę zwrot.
No, to tak jak ja.
<clears throat> Ale są i chillerzy.
No jak, no jak.
<laughs> A ja, a co, nie wolno? A co? Stać nas.
Ej, tu naprawdę, zobacz, że oni tu chleją i to...
Normalnie chleją. Dobra, to jest, to jest idealny kraj na, na zakończenie.
O jebane, to jest, to jest kraj, to jest kraj do, do chlania i to tak ostrego.
Idealny kraj na zakończenie. Karaoke. Ej, to jest, to jest tutaj. Satuma karaoke. Tutaj Adam, tak, Adamcy z H D M I, tak, tak, tak.
Tutaj Adamcy, Adamcy. No.
It's closed, only night time.
Yeah, yeah, I know, I know.
Jest.
Our friend was, was there like one year ago.
O kur...
Ага.
Wszędzie bursztyn sprzedają.
O jebane.
Nagrywaj tutaj, zobacz. Coś, kurwa, czy słabo, słabo.
No ciężko, ciężko, bo kamerka się wygina.
O, Polak, Polak potrafi... Popra... Cześć, cześć, cześć.
Siema!
<laughs> Polak prowadzi wycieczkę po polsku. Look on this very blondie. Wow. Okej, dobra, to będzie dobra wycieczka. Albo już jesteście podjebani, się podoba.
Ej, ładnie tu jest, ładnie tu jest.
To jest taka Kraków trochę.
No, ładnie.
Tak jak Kraków.
Patrz jak ładnie.
Zobacz, stary rynek Krakowa.
Вот это центр старого города.
Yeah, center old town, okej.
Там банкомат.
Okej.
<laughs>
Там сто метров your hotel.
sto metrów.
We, we go with the bike.
A, okej, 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 okej. Tam sto metrów hotel, ale jeszcze się
Make money there.
Tak, Kraków,
przejedziemy.
Look this guy.
zobacz, że Kraków.
O, konie. O. Nice, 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 very nice. Jeszcze konikiem można sobie... Ko Pieski, pudelki. Dubiel ma chyba takiego, nie? Podobnego.
Tak.
Saku. Dobra, tu będzie się działo. Tu.
Ej, to chyba nie jest taki usually transport yy, tutaj, że się na nas wszyscy gapią.
Nie, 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 zobacz, wszyscy nas pokazują palcami.
Oh, вот, вот банкомат.
Okej?
O.
What, what bankomat? Okej, wait a second. How much for the...
twenty-five.
twenty-five.
Dobra, zapłaćmy mu tyle za, za ten dostarczony content.
Ja pójdę z...
Dobra. Generalnie.
So, is it not recording, no?
Nie, but my będzie, będziemy nagrywać.
Это не, не снимать?
Będziemy nagrywać.
Это.
Będziemy. There is no, no lamp. There is no lamp.
А, окей, окей.
If we record?
So, what, what do you need? Wait or...
Uh, no, uh, we will, we will get, we'll get uh, later, night.
Ага.
So it's, don't worry.
Uh, take, take a contact, yes.
Now we want sleep. Contact. Take from him because, you know, he is responsible.
Угу.
I gdzie apartment będzie? Budżet? Apartment gdzie budżet?
Ну тут, там, рядом сто метров.
Tam apartment. O, хорошо, zajebis. Zajebis.
Вон, смотри. Ну, смотри.
I see. Cocaine.
Да не.
A. <laughs> A to nie, to jest normalna.
Не, я тут работаю.
Normalna.
I work here every day.
A, okej.
Everybody know me.
A, <laughs> sorry.
<laughs> The bartenders, yeah.
A, sorry, извините, извините.
Да, да, да. And this is very little town.
Dobra, my przez Telegram. Y...
So look, like, I don't know this guy. This is like group. Here is a look, five hundred people here.
Yeah. But how do you know if it's real or it's fake?
Uh, go and uh, take taste. I have my. Uh, wait. Listen, listen me. I will explain everything.
Yes.
Смотри, смотри. Just for ex example, пример. Вот, например, half gram, seventy euro, one hundred forty. This is our price.
Okay, but it's euro, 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 euro.
Yeah, it's, it's, it's like one hundred thirty, one hundred forty, you see?
Yeah.
Like if we, we can see another. Look, it's everywhere. Look, давай.
Yes, okay, so but just, you know, uh, just give him, just show him, because, you know, I'm not uh, drug person. Ja pierdolę.
Change, please. Можно поменять.
Ten nam dragi pokazuje człowieku, a ja się w ogóle nie znam, no, no ja pierdolę, co to kurwa jest. No aż się przestraszyłem. Troszeczkę. Na takim wiózł nas, na takim kurwa rowerku. Dojebanym. Stary, on mi zaczął pokazywać kurwa po ile ma różne dragi.
Na streamie?
No.
No trudno.
Zapytał czy rekord.
<coughs> A czemu masz w dół kamerkę?
No bo się przestraszyłem.
A, no to weź normalnie kamerkę.
<laughs> Się prze...
<coughs> Ten. Co mam powiedzieć?
Ale to nie jego, to nie jego, to chodzi o tego telegrama, po ile są tam jakieś różne rzeczy. O, siema.
Siemano, hej, Szymon.
Siema, Franek. Cześć.
Mogę z wami fotę?
No.
Jasne, jasne. Dawaj, po środku.
Ja pierdolę, ja myślę, Polaka nie spotkam. Ja tak patrzę na ciebie, mówię Szymon. Czy to Franio? Mówię, o kurwa.
No ta, zajebiście tu jest w ogóle. Ty stąd jesteś?
Połowicznie. Połowicznie, już łażę dzisiaj, bo mi się nudzi, opierdoliłem sześć piw.
Ojebany. My, my na statku sobie ojebaliśmy dryn, dryneczków kilka.
O, dobra, dawaj, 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 surfiaczka. Zajebiście. I co, gdzie idziesz teraz?
Zajebiście.
Mówię teraz do, do apartamentu, dopiero co przy, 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 przypłynęliśmy.
Do Beer... No ja do Beer House'a idę.
Gdzie?
Ty no chyba, że nie śpimy, tylko łoimy.
Tak mówisz? Ale to... W...
Szymon, Szymon, <laughs> się, się nałoić możemy.
Co? Ja mam... Ja mam trzynaście procent baterii, muszę podładować baterię najpierw.
No dobra, no zobaczymy. Mamy czas. Najpierw dojdźmy do hotelu, ogarnijmy to i tam do apart...
Jak coś, to patrz na streama i, i możesz tam znaj znajdować i ten.
O, o.
I, i, i tam, gdzie będziemy, to, to podbijaj.
To kiedyś miałem może i Franio spotkać w Warszawie.
A ty skąd jesteś w końcu?
Ogólnie ja jestem z Podlasia.
A, z Podlasia, czyli z Białegostoku pewnie jakiegoś.
Nie, z Suwałk.
A, Suwałki, to cała... A, to na górze maksymalnie, na górze.
No.
Ty, bo ja mu dałem pięćdziesiąt euro, a on zniknął, ale zostawił rower.
No masz teraz... Masz, masz z, me, z Meduską teraz suwalczaki latają.
No, z Med Medusko.
No z Oskar
Znasz?
Kruszniewski. No to jest kurwa moja morda.
Znasz? O kurwa.
Ja impreza...
A ty jesteś... A Kubę, Kuba znasz?
No tak, no ja wszystkich chłopaków znam.
Ja pierdolę, ale blisko.
Ko kokos, kokosa kurwa.
Co ty pierdolisz?
No kokos w ogóle.
A jakbym pokazał yy, mordę swoją, w sensie im, by znali.
O. No to oczywiście, że tak.
Oh, you can...
No to jest...
Ty, pokazuję, kurwa, kogo spotkaliśmy w Estonii.
You can take this.
Halo.
Yes, thank you very much.
Czyli daj tylko zdjęcie ci zrobię, dobra?
Thank you, thank you. So, where, where's our apartment? We, we go there by...
Ja stoję tu przy starym
Yeah, yeah,
Dobra.
skrzyżowaniu.
yeah, at the bicycle.
I, I, I will, I will tell.
No, za, no ja zaraz przyjdę na do Beer House'a, no.
Да, и покажи еще раз, да.
Kinga. It's right there. Ah, we, we go by, by our foot.
No, no.
No, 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 let's go together.
Tak, mamo, trafię, no, nara.
Let's go together. No, we, we, we will take a...
We will go, it's alright, it's alright. Jeżeli to jest blisko, to...
Yeah.
My to, we, we will go, you know.
Uh,
Czekaj.
Just take it.
Korn, Kornel. Kurwa.
Okay.
Kornel.
Contact.
Ręce.
Co, co ten od roweru ma na głowie? Co ma na głowie?
Gniazdo.
Dawaj, kurwa, dla kokosa fotę wyślemy. Kurwa.
Dobra. Zajebiście. Ale ty, ty na ile tu jesteś?
No. Ty, ogólnie ja zapierdalam teraz ciągle.
Okay, I will message to you then if I need.
No my właśnie od Danii w Norwegii, byliśmy tak, w tym tygodniu w Danii, w Norwegii, w Szwecji, w Finlandii, teraz jesteśmy w Estonii.
Да.
Na dwa dni tutaj i wracamy do Polski.
Да.
No ja...
Do Polandii.
No ja, kurwa, wczoraj... Wczoraj...
Да?
A ty tutaj lokalny, czy przyjechałeś po prostu?
Ty nie, ja przyjechałem.
Сейчас я тебе через одну минуту перезвоню.
A, przyjechałeś po prostu.
Приятного аппетита.
My dzisiaj na prąd się wpierdalałem, gdzieś płyniemy w pizdu, ja nie wiem.
Jak, gdzie, gdzie on teraz ten?
Co? Nie wiem.
Uh, просто I want to show you like the, the prices.
Czekaj, bo ja kurwa streama mama ten gada o...
Better you don't.
Bez chłopaki, ja się odsunę troszeczkę, bo to, tamten gada, wiesz. O, o tych, o różnych rzeczach tajemniczych.
Tajemniczy myśli sprzęt. Kurwa.
Ale fajnie ta Estonia, ale tu dużo ruskich chyba, nie?
Człowieku, to wszystko jest.
Ciekawy jestem w chuj, jak to będzie wyglądało.
Stoję w sklepie, mówię do baby, ty kurwo chyba na. <laughs> Myślałem, że to nie jest Polka. Ona co? Ja mówię, dobra, dobra, zabijam cię stąd. Ja mówię, alkohol nie można pić w mieście.
Okej. Frank, we go.
Dobra, chłopie, streama.
Dobra, thank you, spasiba. Dobra.
Siemanko, jak, jak znajdziesz na streamie, to zapraszamy.
Elo, siema.
Idziemy.
A idziemy teraz do, do apartamentu naszego. Okej, chodźmy.
Jadymy na kurwy. Jadymy do burdelu. Ale w ogóle inne już dziewczyny tu są, zaufajcie mi, że oj gorzej.
Musimy, jednak musimy wyłączyć, bo ja mam sprawy do załatwienia. Bo jest, jest problem z...
Właśnie zauważyłem, że piszą Szymool, patrz.
No. Ale na szczęście jest szymool kropka com. <laughs> Nie ma po prostu... Tutaj, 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 tutaj. To wyłączymy i odpalimy wieczorkiem. Dobra?
Dobra, możemy tak zrobić.
Ja muszę podzwonić, podzwonić.
Chuj Polaków tu jest, zobaczymy. Mamy czasu.
Kinga trzy, poczekaj. Kinga trzy. Tak, cztery. Ty padaj zaczyna.
Właśnie zauważyłem, że kropło mi na nos. O, kropi. Dobra, to idealnie. Patrzcie, zaczyna padać, chłopacy. No chyba, że ktoś na nas pluje, ale raczej nie.
Nie, nie, to tam gdzieś. Tu jest Kinga trzy, tam jest Kinga jeden. Nie, no tutaj.
Ty w ogóle na rynku, żeby apartment?
Poczekaj. Tam co jest? Kinga? Kinga, Kinga. Nie wiem. Tak, zapytam tam.
We need to go to Kinga One, but like apartments. Next door?
Pyk. Wiem, że szymool kropka p l spadł. Zauważyłem. Pisaliście przecież. Masz kod jakiś?
Tak.
Dobra, ja nie pokazuję nic. Oh.
Potrzymaj.
Ej, deszcz zaczyna padać.
Potrzymaj mi to.
Kurwa, nie mów, że będzie... Po... Nie no, raczej powinien przejść. Bo zobacz, się powoli pada. Taka mrzawa na razie. Masz?
Tak.
Weź.
Teraz...
Kluczyki tu?
Co?
Ogarniasz, czy dopiero będą tam? O.
Czekaj, czekaj. Teraz tutaj. <coughs> Numer jeden i kod wpisać.
Tak, jesteśmy w Rosji, w Kaliningradzie.
Kurwa, nie otwiera się to coś. O, jest. Dobra.
No, trochę melina, no ale... Tam kamerkę w dół, żeby nie likować adresu dokładnie.
Czekaj.
Już to i tak chuj w sumie, ale... Na wszelki wypadek.
Dobra. To floor two. Apartament numer jeden. Kurwa, już zlikowałem teraz.
No tak to...
Ja wszystko zlikowałem. Apartament numer jeden? Nie. Nie wiem, co to jest za... To jest piętro trzecie? No czekaj, czekaj.
Ja pierdolę, o co tu chodzi teraz?
My mamy piętro drugie.
Tam coś było, nie było chyba.
Czekaj, chodź. To jest pierwsze piętro. O jest, jest. Dawaj. Ulala.
No. Dobra, M T V Cribs, welcome to my house.
A tu? Szafa.
Szafa. Kuchnia.
No. No taki... Te cegiełki, kurwa, takie babcinne są bardzo.
Ale poczekaj, chodź.
Ale tu już złoto. Ole wydok. Ale wydok. O kurwa, jaki wydok.
Ty no.
No wydok jak...
Mamy widok kurwa na cały Old Town, tylko że deszcz pada.
Ty, tylko że deszcz pada, no.
Deszcz pada, to jest lipa.
No, wydok ładny.
Okej. Teraz tutaj.
Łoża. Ja pierdolę, jakie jest duże.
O, pierwsza sypialnia.
Łoże numer jeden. Oj, ten ma teraz... Chociaż nie.
Pierwsza sypialnia.
Pierwsza. Tutaj kibel będzie pewnie. Nie, schowek jakiś.
Graciarnia.
Kibel.
Bidet.
Wanna jest, jest, kurwa, jest, jest, jest.
Jest wanna. I Franka pokój, bo ja spałem na pojedynczym ostatnio, teraz ty tutaj śpisz.
Dobra. Ale mi dałeś, ale mi dałeś, kurwa.
Masz Ale masz prysznic tutaj. Chociaż ten prysznic taki...
<laughs> Ja tam w wannie będę chyba się wolał.
Tak, ja też mam. No, no dobrze, jest fajnie.
No i kurwa.
Jest okej.
Bielsko-Biała.
Okay. O, dobra. To co, odpalamy wieczorkiem.
Tak i tak deszcz teraz pada.
Ogarniemy.
Odpalimy wieczorem im.
No właśnie, też pada. Więc palimy i można tu zrobić imprezkę, zauważysz?
Dla chłopaków. No niby tak, niby można.
Można zrobić. Dobra, idę się oddać.
Dobra, chłopacy. Będzie zakończany stream. Ile za to? Nie wiem. Bo deszcz pada po pierwsze, po drugie, nie wiem, czy lekka drzemka nie wiedzie. Poza tym Szymon musi ogarnąć tam sprawy. Jakieś, nie? Biznesowe. Będzie gipsowany? Nie, ja takich rzeczy to, to nie lubię. Nie lubię, no nie wiem, nie chcę po prostu. Kurwa, boję się tego kraju, bo to jest, przypomina mi to bardzo, bardzo taki typową Rosję. Bardzo taką typową Rosję. I jak pierwszy gość, który nas dowozi, mówi o jakichś dragach, to jest, to jest kurwa nieciekawie. Nieciekawie. Dobra. Trzymaj się tam jeden z drugim, widzimy się za kilka, nie wiem, dwie godziny? Coś takiego pewnie, nie wiem ile. A jak Szymon to ogarnie, dobra?